Siemanko widzowie, witajcie. Kilka lat temu w World of Tanks mieliśmy na co dzień boosty, czyli takie sekretne pozycje, na które się wspinaliśmy i gra sportowa, turniejowa opierała się głównie na tym. Sami widzicie na tym przykładzie, to jest jakiś mecz UPS kontra Esuba, ja wjeżdżam na stepach na tą legendarną pozycję na A1. No i wjechanie na taką pozycję najczęściej kończyło się z tym, że jakaś drużyna wygrywała czy nie. Również były te boosty dostępne w bitwach losowych, ale wraz ze zmianą silnika gry te boosty zostały usunięte. No i ja 3 lata temu nagrałem materiał, w którym pokazywałem boosty, które nadal na nowym silniku działają. Niestety większość z nich, chyba już wszystkie nawet, są zamknięte przez niewidzialne ściany wargaming. Wargaming w prosty sposób widzi jakiś boost, to dodaje automatycznie niewidzialną ścianę i je kasuje. Tak ostatnio zainspirowałem się filmem Chemsa, zauważyłem, że wjeżdżał on UDS-em na jakieś takie miejscówki, które ja wjeżdżałem 3 lata temu UDS-em. I zastanawiam się, jak to zrobić i jak zrobić z tego coś użytecznego, bo w tej treningówce te inne czołgi wpychają inne, a ja chcę wam pokazać takie boosty, które wam się przydadzą na bitwy losowe czy turniejowe i zapraszam do oglądania. Inspirowałem się właśnie Chemsem oraz Holy Toxem, który nagrał taki materiał z boostami. Sam jeszcze kilka takich znalazłem, czy pytałem się klanowiczy. Zobaczcie sami, ten boost jest całkiem użyteczny, ale on jest bardzo trudny. Też inspirowałem się tym kanałem, ale ja już zapraszam was do materiału. Pierwszym boostem, jaki wam dzisiaj zaprezentuję, jest wjazd EBR-a na A2, A3 na Karelii. Jest to dosyć proste, wydaje się skomplikowane, jednak jeżeli dobrze najedziemy, to możemy tu wjechać. No i sama ta pozycja w sobie wydaje się już całkiem mocna, ale jeszcze możemy wjechać dalej. Ten dalszy przejazd nie jest aż taki łatwy i nie wjechałem tu za pierwszym razem, jednak jak najbardziej jest do zrobienia. No i zobaczcie, że sam wjechałem sobie na tą miejscówkę i ona już jest całkiem fajna, bo możemy sporo jakby spotować, mamy drzewa, możemy stać w krzaku na ninży. Zastosowanie jak najbardziej widzę tu na bitwy klanowe, też na bitwy losowe, jeżeli gracie na przykład szturm i będziecie po tej stronie broniącej, bo na początku będziecie spotować, widzicie, że drużyna przegrywa, wjeżdżacie sobie na tą górkę i może akurat przez czas wygracie albo kogoś zaskoczycie. Według mnie pozycja jak najbardziej użyteczna i można z niej coś wycisnąć. Jako ciekawostkę zobaczcie, że ta skała została źle zaprojektowana, jakby nikt nie przewidział, że ktoś tam wjedzie. No i nie możemy przez nią strzelać, to jest minus. Również możemy wjechać, nie wiem czy chyba spotuję nad tą skałą albo gdzieś obok byłem. Nie wiem, czy możemy spotować przez tą skałę, czy nie, jednak na pewno nie możemy strzelać. No i to jest no bardzo dziwne, musicie przyznać. Kolejnym boostem, jaki wam zaprezentuję, jest na mapie kopalnie. Tym razem tylko i wyłącznie UDES i STRV też możemy wjechać, jeżeli ktoś chyba nas popchnie. Na pewno UDES-em bezproblemowo samemu wjedziemy i przypatrzcie się dokładnie. Zmieniam tryb na ten tryb do strzelania. Zjeżdżam jak najniżej myszką, trzymam prawy przycisk myszy, aby moje zawieszenie było cały czas na tym samym poziomie i UDES jest właśnie zdolny do wjeżdżania na tego typu górki.
Jeżeli oczywiście nie ma niewidzialnych ścian i przypatrzcie się, jak to komicznie wygląda, że tym czołgiem wjeżdżamy sobie aż po takie skały i tylko i wyłącznie UDES jest na tyle, nie wiem, przyczepny, aby tam wjechać. STRV-em, tak jak już mówiłem wcześniej, jeżeli ktoś by nas delikatnie popchnął, to też możemy wjechać 10 tieru i to wykorzystać, no ale jeżeli wjedziemy na bitwy losowe, to możemy naprawdę mocno zaskoczyć przeciwnika. Przypatrzcie się, mamy przestrzał na górkę, najważniejsze też, że nie dostajemy spota po strzale, jeżeli mamy siatkę. No i możemy strzelać też czołgi, które będą wjeżdżać na górkę, być sporym zaskoczeniem w tych bitwach, jak i też mieć przestrzał na lewo, na miasto, czy też na prawo, na wodę, jakby ktoś się mocno wychylał. Według mnie pozycja bardzo fajna i jak ktoś expi UDES-a, to jak najbardziej polecam ją wykorzystać. I teraz na drugiej stronie kopalni mamy bardzo mocną miejscówkę dla UDES-a również, niestety tylko dla UDES-a. Czems na swoim filmie nie pokazał tego, jak tam wjechać i w jaki sposób on tam wjechał. Podejrzewam, że go po prostu inne czołgi wpychały, bo widzimy w tej bitwie z Eseta, VK, jakiś AMX-30 i podejrzewam, że w kilka osób go wpychało. To nie ma sensu, żeby zastosować to w bitwie losowej. A ja też znalazłem materiał, robiąc taki research rosyjskiego tego youtubera z tymi boostami, który pokazał, że normalnie w bitwie randomowej tam wjechał. No i w bitwie randomowej nie poprosimy kogoś, żeby ktoś nas popchnął, żebyśmy tam wjechali. Zauważyłem jedną rzecz. Grałem w Plutonie z Lynxem, więc samemu to nie jest możliwe, według mnie z tego co sprawdzałem. Może się mylę, ale raczej wątpię. Ale w Plutonie jest to już możliwe i zaraz wam pokażę, jak to jest możliwe. Też patrząc na komentarze, on napisał, że po prostu nie chce tego pokazywać. No a ja wam pokażę, jak do tego dojść. Jeśli gracie UDES-em, to możecie sobie śmiało zabrać jakiegoś kolegę, który gra 8 tierem lighta do Plutonu. W tym wypadku LT432 lub nawet podejrzewam, że Med dałby radę wepchnąć tego UDES-a w to miejsce. No i to jest nasza miejscówka, gdzie powinniśmy zaraz zmienić tryb, jeżeli wjedziemy do tej takiej dziury. Jeżeli tu jesteśmy, to oczywiście zmieniamy tryb, celujemy w dół, aby nasze zawieszenie było jak najwyżej i dzięki temu możemy się spinać. W zasadzie na każdą pozycję UDES-em wjeżdżamy w taki sposób, że celujemy w dół, no i wtedy nasze zawieszenie się tak automatycznie podnosi, potem trzymamy prawy przycisk myszy. No i teraz przypatrzcie się sami, że bezproblemowo z jednym czołgiem, który mnie wepchnął w to miejsce, da radę tam wjechać. Jest to dosyć trudne, ale jak najbardziej możliwe. Jak poćwiczycie, to obstawiam, że będziecie tu często wjeżdżać. No to raczej aż tak bardzo użyteczne nie jest jak poprzedni boost, ale robi wrażenie. Teraz ja tu popełniam błąd, bo powinienem zmienić tryb na ten szybszy do jazdy, a ja cały czas jestem w tym trybie, w konsekwencji spadnę, ale pokażę wam drugie podejście, jak już tu wjadę po raz drugi. Jeśli ktoś z was to zastosuje, to na pewno wrzucę ten materiał na mój kanał, śmiało mi podsyłajcie, no bo to jest naprawdę interesujące według mnie. No i też spędziłem naprawdę wiele godzin, aby sprawdzić, czy da się, grając w Plutonie na przykład z jednym czołgiem, wjechać tu i jest to możliwe tym UDES-em, no ale jest to właśnie dosyć skomplikowane i wymaga trochę cierpliwości, ale też i umiejętności na pewno w treningówce można to dobrze przećwiczyć. No i teraz ja będę zmieniać ten tryb.
No i widzicie sami, że w tej części zdecydowanie łatwiej wyjechać jest w tym mobilnym trybie. Teraz muszę się obrócić i tyłem sobie wyjadę stąd. No zajęło mi to dużo czasu, ale uważam, że jak to przećwiczycie, to jak najbardziej można to zastosować. Oczywiście jest to bardziej skomplikowane niż poprzedni wjazd i dosyć trudny, ale ogólnie jak najbardziej działa. No i da się, da się. Mamy drzewo, które nas chroni i nie będziemy świeceni po strzale. No i jeżeli jakieś czołgi wjeżdżają na górkę, no to jak najbardziej jesteśmy sporym elementem zaskoczenia i za darmo możemy oddawać jakieś strzały właśnie w te czołgi, które grają na górce. Kolejny wjazd już jest dla praktycznie każdego czołgu, bo na pewno medem czy mobilnym heavikiem tam wjedziemy. Nie jest to trudne, pokazywałem to kiedyś w odhakach, po prostu od tej strony wody, albo jak zjedziemy z tego balkoniku, to możemy ponownie wjechać na samą górę. No i często dzieje się tak, że przeciwnik na przykład gra agresywnie i chce mu wyjechać na plecy, na bok, no to takim TVP-kiem możemy się wychylić i oddać taki magazynek zaskoczenia, schować się i ponownie po kilku minutach znowu wjechać i znowu zaskoczyć naszego przeciwnika. Jest to bardzo fajne i w takim late game, końcówce gry może być bardzo użyteczne. Też na bitwy klanowe uważam, że może się przydać. Przypatrzcie się, że znowu to 907 jest w szoku i jak najbardziej ja sam skorzystałem z tego boosta już kilka razy na randomie. I teraz coś dla posiadaczy STRV 10 tieru i obstawiam, że UDS-em też jesteśmy w stanie tu wjechać, no ale jako ciekawostkę pokazuję wam STRV-a. Zasada dokładnie taka sama jak w wypadku UDS-a, zmieniamy sobie tryb, celujemy właśnie działem na sam dół, aby to zawieszenie z tyłu było jak najwyższe. No i próbujemy wjechać po tych kamieniach. Ja trochę failowałem, bo robiłem to po raz pierwszy albo drugi w życiu, no i jeszcze nie wiem do końca, jak się tam wjeżdżało, ale jak już złapiecie odpowiedni rytm, no to na luzie wjedziecie tam i na samym początku bitwy możecie wjechać na środek, co jest fajną ciekawostką i też no, może się przydać, jak najbardziej może się przydać. Często chcemy zagrać jakimś tedekiem na środku i nie możemy, a STRV jak już wjedziemy, to możemy sporo tego damage'a nafarmić. Przypatrzcie się, że tu są specjalne takie drzwi, wrota, no i wyjeżdżamy sobie po takiego Ebra, ale ja z moim skillem oczywiście go chyba nie przebiję, a ostrzeliłem go za 0. No ale według mnie boost fajny, użyteczny i jak najbardziej może się przydać. A teraz rzeka Perłowa i zobaczcie, jak wjechać na środek mapy, nie przejeżdżając przez te wszystkie czołgi, możemy między innymi EBR-em wjechać od tej strony na tą górkę, co jest według mnie sporym zaskoczeniem i fajnym elementem.
Możemy to również zrobić CS-em. Zobaczcie, że to jest sam początek bitwy i wjadę sobie w to miejsce. Nie wiem, czy jakimś innym medem też możemy to zrobić. Udało mi się CS-em w dosyć specyficzny sposób, ale wjechałem za pierwszym razem, więc da się. A jeśli chodzi o CS, to na LH Luf również też Buraskiem i innymi medami możemy wjeżdżać w ten sposób i zaskoczyć naszego przeciwnika w końcówce gry. To się może naprawdę przydać. Zobaczcie sami, że kolega jest w absolutnym szoku. Wyjedziemy mu na tył i obstawiam, że taka sytuacja na randomie jak najbardziej może mieć miejsce. Zrzucamy go, no i po chłopie. Jeszcze też mamy wjazd Ebrem na linię 0. To jest fajny boost i bardzo użyteczny w bitwach rankingowych, między innymi możemy z niego skorzystać. Na CW również nam się to przyda. Jedziemy sobie rozpędzeni od lewej, potem do prawej, no i wjedziemy właśnie na samą górę przez to miejsce. Nikt do nas jakby na przejeździe nie może strzelić i możemy w fajny sposób zaskoczyć przeciwnika. Również potem jesteśmy w stanie dojechać na linię 0 i wjechać kolejnym boostem na tą taką górkę. W sumie to nie jest do końca boost, tylko po prostu wjazd na górkę, ale pokazuję tą pozycję, bo również ona jest użyteczna i czasami nawet jak tam wjedziemy medem czy innym czołgiem, możemy stąd sporo tego damage'a na TD-kach czy innych pojazdach, które są po lewej stronie, po prostu pofarmić. Niestety, ale dostaniemy tu spota, przez to nie jest aż to takie mocne, jednak pokazuję, abyście wiedzieli. Z drugiej strony, jeżeli zjedziemy na dół medem, to często kończy się to w taki sposób, że jeżeli niszczyciele są ustawione właśnie na tych kampach, to zbieramy dużo damage'a, jak chcemy podjechać. Żeby tego uniknąć, to zobaczcie, co można zrobić takim CS-em. Jesteśmy w stanie wjechać sobie tym boostem, no i przez to nie zbierzemy żadnego tego damage'a, ale co jest ważne, znaczy nie wiem, czy każdym medem możemy tak wjechać, na pewno CS-em i Ebrem jesteśmy w stanie. Kolejny boost jest na mapie Redshire i tu kiedyś oczywiście był on dostępny, można było wjeżdżać Batem, UDS-em, no praktycznie każdym czołgiem, ale Wargaming dodało niewidzialne ściany. Jednak chcę wam pokazać, że nadal możemy z tego boosta skorzystać, ale troszeczkę inaczej niż wcześniej. Ten boost jest naprawdę prosty, ja tu wjechałem za pierwszym razem tak naprawdę, nie miałem żadnych problemów, tylko uważnie patrzcie, co ja robię. Dojeżdżam sobie do tej miejscówy, stąd już teoretycznie mógłbym grać, ale tamta dalsza część jest bardziej interesująca. Również powalam sobie to drzewko, które jest po mojej prawej. No tak naprawdę ja od razu puściłem bitwę i od razu to jadę i zobaczcie, że zdążę dojechać, zanim te czołgi ciężkie przeciwnika będą się wychylać. Takiego odwzorowaliśmy randoma i naprawdę, jak ktoś expi sobie STRV albo zastanawia się, czy go nie expić, no to ja polecam, bo na tym UDS-ie 8 tieru możemy naprawdę w fajny sposób wjeżdżać na te wszystkie miejscówki i sprawia to ogromny fun, ale najważniejsze, znaczy najlepsze w tym wszystkim jest zaskoczona mina przeciwników, gdy strzelamy właśnie stąd. Przypatrzcie się sami. Mamy to drzewo przed sobą, dzięki temu nie dostajemy spota po strzale, no i naprawdę możemy tu mieć fajne kąty na przeciwnika i na pewno będzie on zszokowany. No czekam, aż ktoś podeśle mi taką powtórkę z bitwy losowej, gdzie to wykorzystał.
Dalej, wyżej niestety nie możemy wjechać na tą starą miejscówkę, no bo wszędzie są niewidzialne ściany. Jednak Wargaming w wypadku wrzucenia tych niewidzialnych ścian nie przewidziało, że są jakieś nowe miejsca, które właśnie wam pokazuję w tym materiale. I jeżeli wam się one podobały, no to nie zapomnijcie ocenić filmu i też zasubskrybować kanał, bo włożyłem to naprawdę sporo mojego czasu, a przed wami jeszcze ostatni boost. Jest on na mapie Lodowiec i solo UDS-em możemy również tam wjechać. Znowu ten UDS. Ogólnie też jest o wiele więcej miejscówek jako taka ciekawostka, ale starałem się wybrać takie boosty, które można całkiem szybko i sprawnie zrobić i można z nich naprawdę skorzystać. To było moje kryterium. Wiem, że tych miejscówek jest zdecydowanie więcej, ale ja brałem pod uwagę to, czy możemy z tych miejscówek naprawdę skorzystać na bitwie losowej, czy na klanówkach. No i chciałem wam je właśnie w tym momencie pokazać. Znowu zmiana trybu na UDS-ie. Tu miałem na początku delikatne problemy i kłopoty, ale jak już złapałem, jak tu wjechać, no to nie było żadnego problemu. Mamy fajne kąty na środek, jak i też możemy zaskoczyć przeciwnika, no bo kto się spodziewa jakiegoś czołgu w tym miejscu. Możemy też, jeżeli dostalibyśmy spota, się schować w taki sposób, że będziemy bezpieczni, ale najważniejsze w tej miejscówce jest to, że możemy bez spota zdekapować bazę, przykładowo EBR kapuje, no i już go nie ma, a my nie zostaliśmy zaświeceni. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. To, co teraz widzicie, to jest stary boost UDS-em, który był 3 lata temu, ale już tak nie wiedziałem, bo są niewidzialne ściany. No, mam nadzieję, że... Znaczy, korzystajcie póki możecie. Wjeżdżanie na te boosty nie jest rzeczą nielegalną. Normalnie jest to dostępne w grze i możecie z tego korzystać. Kiedyś właśnie e-sport opierał się na tych boostach i to były kluczowe rzeczy taktyczne. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeżeli chcecie jakieś takie ciekawostki, gdzie można wjechać na jakichś mapach, to też dawajcie znać. Mogę coś takiego zrobić, ale uważam, że najlepszą rzeczą jest pokazanie wam rzeczy pożytecznych, których faktycznie możecie zastosować, albo po prostu nie zdziwicie się, jak ktoś tam wjedzie. No i korzystajcie, póki możecie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja się z wami żegnam. To elo.